Moi kochani, z tej strony ja, Wercia. Dzisiaj przychodzę do Was z shoppingiem. Pokażę Wam kilka rzeczy, które kupiłam dla pet shopów. No i pet shopy, z czego jednego dostałam, a trzy kupiłam. Więc no. <laughs> Pierwszą rzeczą, y, którą kupiłam, są to takie gumeczki. Y, Następną rzeczą są to takie perełki. Następną rzeczą są to takie różowe kryształki. Czarno-srebrne, zielone i niebieskie kryształki. No to teraz będą pet shopy. Pierwszym pet shopem jest to taki łabądek. Je- Jest on bardzo ładny. Drugim pet shopem jest to taka owieczka niebieska. I trzecim jest to taki misiu żółty, który jest bardzo piękny. Ostatnim pet shopem, który był moim marzonkiem, jest to ta jamniczka, jamniczka dziewięćset dziewięć. Ona mi się bardzo marzyła. I dostałam ją od chłopaka mojej siostry. Jest ona oryginalna i ma dziurkę. Już jej dałam imię i ma na imię Loren. Dodałam też jej już kolczyki i ogólnie ona jest przepiękna, naprawdę. No. I to tyle, moi kochani, w tym shoppingu. To papatki!